Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam tuszonkę z uda kurczaka. Puszka łatwo otwieralna. Jest to produkt z Łotwy. Jedynie niemiecka firma Leon jest tego dystrybutorem. Dosyć spora porcja. Mamy tutaj tego pięćset dwadzieścia pięć gramów. Jeśli chodzi o kaloryczność tego, to mamy sto pięćdziesiąt siedem kilokalorii na sto gramów produktu, czyli cała taka puszeczka powinna mieć jakieś osiemset dwadzieścia cztery kilokalorie. Można to zjeść na zimno lub na ciepło. No, ja bym raczej tego nie nazwał, powiedzmy, tuszonką. Tuszonka raczej jest z innego mięsa, no ale powiedzmy taki to jest wyrób, więc taki sobie kupiłem, taki sobie sprawdzę. Jeśli chodzi o skład, to niestety nie jest on najlepszy. Mamy tutaj dokładnie taka nazwa dodatkowa, jeszcze to może jest to udka z kurczaka peklowane we własnym soku. A w składzie mamy uda kurczaka osiemdziesiąt trzy procent, woda, sól, nasiona gorczycy, pieprz czarny, stabilizator jeden drugi, zagęszczacz, przeciwutleniacz, substancja konserwująca. Czyli skład raczej dla mnie zły, za dużo E składników dziwnych, no i jest konserwant. Więc składowo nie za bardzo jest to ciekawe. No ilość mięsa powiedzmy, że jest w porządku. Nie ma tu opisane, że powinien, że jest tłuszcz czy coś w tym rodzaju, a raczej chyba w tuszonce powinien być. No ale to wersja z kurczaka, więc to taka jakby oszukana tuszonka. Yy, Można sobie to podzielić na kilka porcji, w zależności jak to będziemy jeść. Możemy sobie zjeść, na przykład podzielić to na pół, zjeść na dwie porcje lub z jakąś jeszcze osobą, bez żadnych dodatków. Można to podzielić na przykład na trzy porcje i zjeść z dodatkami. Każdy może sobie to podzielić według własnego uznania. Ja sobie zjem z dodatkami, więc ja taką wielką puszkę będę miał powiedzmy na trzy porcje i to sporego, dobrego obiadu leśnego. Tak sądzę. O ile to oczywiście będzie dobre, bo nie pamiętam ceny, jaką zapłaciłem, ale to raczej chyba aż tanie nie było. Mam nadzieję, że będzie smaczne. No tu jest to w takiej formie.
No jakiś tłuszczyk tutaj widać. Czy to są jakieś uda, czy zmielone? No ja bym powiedział, że to takie powiedzmy grubo zmielone. Nie jest to taka totalna mielonka. Tak jak niektóre konserwy występują i pod nazwą mięso grubo zmielone. Czyli nie takie powiedzmy jak na typowy powiedzmy pasztet. Widzę, że trochę odrobinę tego tłuszczyku tutaj jest. Tam głęboko na dnie pewnie jest więcej. Jest taki trochę mm, galaretka, która prawdopodobnie się roztopiła, albo to powiedzmy jest taki powiedzmy sosik, sosik własny z tego udka. No i ja to muszę podzielić jakoś na trzy porcje, bo raczej całość to będzie ciężko mi zjeść, chociaż pewnie dla niektórych to żaden problem. No ale samym mięsem człowiek nie żyje. Także widzę, że mięso w dużych takich kawałkach nie jest to typowa mielonka, więc ok. No niestety skład jest jak dla mnie nie do zaakceptowania. Także prawdopodobnie to będzie jedyny zakup, jaki zrobiłem. No ale jeszcze kwestia smaku, bo może być bardzo dobre, pomimo tych konserwantów i innych dziwnych rzeczy. Może spróbujemy, jak to jest na zimno. Hmm. Bardzo słabo doprawione. No jeszcze na zimno to jeszcze gorzej smakuje. Mam nadzieję, że jak będzie to na ciepło, będzie lepiej. Ale zdecydowanie tutaj wymaga to doprawienia, już z góry zakładam. No i oczywiście moim dodatkiem, aby był to pełnowartościowy posiłek, kompletny jak dla mnie oczywiście, będzie jakieś pięćdziesiąt gramów kaszy gryczanej plus warzywa, dokładnie takie jak się dodaje do typowej zupy, czyli włoszczyzna. Wszystko ugotowane w domu na bulionie drobiowym, więc jest w porządku. Można od razu sobie tutaj to dodać. No mam nadzieję, że mi się to chociaż nie przypali, bo no ale jak się roztopi ten, powiedzmy, trochę tej galaretki, sosiku, to nie powinno być tak źle.
Powinno być już gotowe. Tak to się prezentuje. Najpierw samo mięso, bez żadnego dodatku. No samo mięso na ciepło jest bardziej zjadliwe niż takie na zimno, także odradzam, nawet jakby ktoś miał taką konserwę, jeść to na zimno. Na ciepło jest to zdecydowanie lepsze. No ale oczywiście całość, jak to smakuje w moim przygotowaniu. No już z kaszą i warzywami jest to bardzo dobre, ale nadal wymaga doprawienia. Przynajmniej jeszcze pieprzu potrzeba. Soli to raczej nie trzeba. Była już w bulionie. W tej konserwie niby trochę też było, więc nie jest to konieczne. Ale pieprz raczej jest wymagany, powiedziałbym. No teraz już jest nieco lepiej, chociaż to mięso raczej nie za bardzo mi odpowiada. Zjeść oczywiście się da, nie jest one niedobre czy coś, no ale skład raczej nie jest ciekawy. Wolałbym bez dodatków tych dziwnych E i ewentualnie konserwantów. Wiem, że to niektórzy dodają to dla naszego dobra, no ale niekoniecznie chciałbym to jeść. W takiej formie, jaką tutaj zrobiłem, jest to bardzo dobre i zjadliwe. Na zimno nie warto takiego mięsa samego jeść, no ale jak ktoś będzie chciał podgrzać wyłącznie samo mięso i zjeść samo mięso, też jest w porządku. Trochę tego tłuszczyku było. Nie jest to, jest to taki mocno nasączony właśnie tym, który ten sosik się wytopił z tą galaretką jeszcze dodatkową. Więc nie jest to jakieś przesuszone czy coś w tym rodzaju. No po prostu można to zjeść. Chociaż wolałbym, według mnie lepsza opcja to jest gulasz drobiowy marki M K. Tam wyjdzie nawet trochę chyba taniej i według mnie lepiej niż tutaj. No tam niby polski produkt, to łotewski. No ja bym oczywiście tego nie nazwał tuszonką, no ale powiedzmy zwykłe mięso z ud kurczaka. Z dziwnymi dodatkami.
Więc ja takie coś średnio polecam, chyba że ktoś sobie chce sam spróbować. Nie wiem, czy to jeszcze w ogóle jest do kupienia. To kupione było dosyć dawno temu. No ale powiedzmy, że da się to zjeść, chociaż niechętnie. No jak widać, sporo jeszcze zostało. Na pół będzie przedzielone. Będą powiedzmy trzy obiady lub trzy porcje, jak tam kto woli. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.